Nie widać dobrze, jak ich zaczepia. Byście zobaczyli, jak się ganiały. One w tej klatce, a on ich zachęcał do zabawy. To jest kocurek jednak. Już po zabiegu kastracji. Potem wam filmiki wrzucę. Albo wcześniej wam wrzucę, no nie wiem. Na razie mam pełną pamięć, więc jeszcze mogę nagrywać, ale już zrzucanie mi pokazał, że nie mogę. O, udało mi się za siatkę wyjść. Myślałam, że nie dam rady się przesunąć, że on ucieknie. A ja wiem, one tam miały jedzenie. On tu ma też, ale... A najlepiej jest ukraść. Te dziabaki tam dziabały. Pewnie powypadało im za tą klatkę. Poszedł jeść. Myślałam, że on poszedł się z nimi zaprzyjaźnić. Ty, on poszedł do nich jeść, bo im z klatki powypadało. Jak to padłeś tam dziabał, to mu wypadło z klatki. I on poszedł do nich zajadać im. A ja myślałam, że on się poszedł przyjaźnić. <laughs> A one go jakby goniły, on uciekał przed chwilą. O, uciekał. <laughs> Mamy ul, może będzie ul. Dla pszczółek oczywiście nie do dużego pozyskania miodu, tylko może, no nawet nie wiemy, czy te miododajne będziemy pszczółki, czy te takie, które sobie będą żyły, ale mamy tradycyjny ul. Mamy dwa tradycyjne ule stare, więc będziemy musieli wszystko odnowić, tam szczapki w środku. A, czyli tam jest jeszcze jedzenie. Ten spój, a tu ma jedzenie też i to to samo. Z sashira. Takie fajne kawałki mięska ciocia słała. Wszyscy mają podzielone. Ale najlepiej chyba się kradnie. Jeszcze towarzystwo jakieś ciekawe. Plamuś. Bardzo się bał po wypuszczeniu, jednak są bardzo dzikie. To nie są kociaki do oswojenia. Ja wam potem filmiki pokażę, jak się bardzo bały, jak były łapane.
Przy próbie głaskania bardzo się kulą. Są przerażone po prostu, nie znają człowieka. Nie będziemy ich narażać na tak ogromny stres, tym bardziej w takim kocięctwie nie ma co narażać na stres, bo potem fipy i inne różne rzeczy. Ojejku. No to jednak chyba nie tylko jedzenie chodziło. Jednak chyba nie tylko jedzenie, bo poszedł, zaczął się ocierać o klatkę i do Stefanka tak uszkiem.
Skończyło jedzenie i prosi Stefana, żeby mu dał jedzenie.
A, o, to by pasowało. No, on ma tu swoje, ale ja może za blisko stoję, on po prostu nie chce podejść. Hamak mamy taki wydarty cały. <laughs> Jeszcze jak były małe, to <laughs> wydłubały tam pełno takich wystających nitek, poobcinałam już, ale jest tak zdrapany. No jak to kiwaczki, nie? Pazurami jak się wczepiają. Zresztą widzieliście wcześniej, jak się biły. <clears throat> Dobrze, że ma takie grube podszycie pod spodem, bo już bez niego strzępy tylko zostały. Dobra, kochanie, bo wam długo nagrywała, ale już mam pamięć pełną. To jest nowa karta, nie wiem, czy tygodnie ma. Już jest pełna pamięć i już brakuje pamięci, żeby wrzucić wam filmik, więc muszę coś pousuwać, żeby dalej, a to bym mogła wam cały czas nagrywać. No ale niestety z tą pamięcią to jest kiepsko, nie mamy dużych dysków żadnych, więc już kończymy.